Witam wszystkich. Eee, chciałem dzisiaj skasować inspekcję olejową. Mryga mi kontrolka D P F U. Na, na YouTubie już jest jeden filmik pokazujący, jak to można zrobić. Ja z niego skorzystam dzisiaj, nie robiłem tego jeszcze. Więc też wrzucę filmik, jak ja, jak ja to zrobię. Na metodę na kabelek. Będzie nam kabelek potrzebny. Na forum, forum Mazda sześć też jest opisane, jak to, jak to można zrobić. Także też to, to przeczytałem, jak to, jak to się robi. Także dzisiaj to wypróbu-, wypróbujemy. Także otworzymy maskę. Także otworzyliśmy maskę, mamy tu skrzynkę z bezpiecznikami. Słoneczko razi, dzisiaj cieplutko dzisiaj w Holandii jest. To tą skrzynkę z bezpiecznikami spróbuję ściągnąć. Tak. Odłożymy na boczek. Kabelek podpinamy pod ten pierwszy i do masy. Masy można skorzystać z akumulatora, czyli na minus, plus, minus. Także po podłączeniu yy, trzeba energicznie, yy, aha, trzeba stacyjkę przełączyć w pozycji, yy, nie, nie uruchomić stacyjkę, tylko yy, nie uruchomić silnika, tylko włączyć zapłon, tak jak tak zwany, przekręcić stacyjkę. Tak. I na masę. Ale trzeba to bardziej podłączyć. Owinąłem wokół śruby tutaj masę. I tu jest podłączone do pierwszego, tak? Dobra. Yy, podpięliśmy kabelek. Teraz yy, forum, a na forum Mazdzie podają, żeby przekręcić kabelek do pozycji on i pięć razy energicznie wcisnąć pedał gazu. Zaświeciła nam się kontrolka świec żarowych. Ona mrygnie pięć razy.
I tak oto yy, zakończyliśmy kasowanie inspekcji olejowej. Wyłączę zapłon. Teraz wyłączę, odłączę kabelek. Odłączymy kabelek i sprawdzimy, czy, czy faktycznie yy, kontrolka D P F została skasowana. Tak, i już nam nic nie mruga, także dobrze wszystko się powiodło. Operacja została wykonana prawidłowo. Tak, no, zabieg kasowanie inspekcji olejowej. Yy, także dziękuję za oglądanie i pozdrawiam wszystkich tych, którzy oglądają moje filmiki odnośnie Mazdy i, i jak kładę tynki ozdobne. Pozdrawiam i na razie.